Bitwa pod Chocimiem w 1673 roku. Była to jedna z tych, można powiedzieć, największych zwycięskich bitew w naszej historii, gdzie straty strony przeciwnej były prawie całkowite, olbrzymie. Było to też, można powiedzieć, bitwa, która chociaż nie wpłynęła na losy tej wojny, w czasie której się odbywała, to jednak dała na przykład Janowi Sobieskiemu możliwość, że za rok został królem Polski. Ale od samego początku. Pamiętajmy też o drugiej bitwie. W tym samym miejscu, tylko ponad 50 lat wcześniej. W 1621 roku doszło do pierwszej bitwy chocimskiej. Ale my mówimy o bitwie z 1673. I tak, polskimi siłami dowodził Jan Sobieski, czyli hetman wielki koronny. I miał pod sobą 22 tysiące wojsk koronnych i 8 tysięcy wojsk Wielkiego Księstwa Litewskiego. Siły Imperium Osmańskiego liczyły około 35 tysięcy żołnierzy i broniły się w miejscu starego polskiego obozu, tego obozu z roku 1621. Po prostu te pozostałości tego obozu, które też były obwarowane, zostały wzmocnione, przystosowane do ówczesnych warunków. Pierwsze ataki to 10 listopada, ale były to raczej ataki rozpoznawcze, żeby po prostu sprawdzić, jak broni się przeciwnik. I przez całą noc dochodziło do pozorowanych ataków. Pamiętajmy, że pogoda była wtedy bardzo niesprzyjająca siłom tureckim, którzy nie byli przyzwyczajeni do takich warunków. Do tego te ataki z 10 listopada i ataki przeprowadzane całą nocą, te pozorowane, bardzo mocno ich wyczerpały. Ale prawdziwy atak to ranek 11 listopada. Pierwsi uderzają spieszeni dragoni, którym udaje się zdobyć wały i przygotować teren do ataku husarii. Oczywiście ten teren był zabezpieczony przed atakiem jazdy. Strona oczywiście Imperium Osmańskiego doskonale wiedziała, że ta polska jazda jest bardzo skuteczna. Ale dragoni przygotowali warunki i dochodzi do ataku polskiej jazdy, głównie ataku husarii. Była ona dowodzona przez hetmana Jabłonowskiego. No, hetman Jabłonowski to też postać, nad którą się, można powiedzieć, pochylimy, porozmawiamy o niej, ale to może za jakiś czas, bo postać bardzo ciekawa. Naprzeciw husarii ruszyła kawaleria wroga. Byli to spahisi, czyli ciężka jazda, ale husaria ją rozbija i walki przenoszą się do wewnątrz obozu. Dochodzi do ataku reszty wojsk polskich i walki odbywają się wewnątrz obozu. Oddziały tureckie w końcu wpadają w panikę, a ich dowódca, widząc zbliżającą się klęskę, postanawia uratować część sił i przeprawić się na drugą stronę Dniestru. Dowódcą Turków był Hussein Pasza, ale most, jedyny most, przez który można się przeprawiać, był już osłabiony przez ostrzał artyleryjski i w końcu runął, gdy rozpoczęła się przeprawa. Ta masa ludzi, koni spowodowała, że po prostu runął i tylko kilka tysięcy Turków przedostało się na drugą stronę i tylko im udało się uratować. Około 30 tysięcy Turków zostało po, można powiedzieć, naszej stronie Dniestru i albo zginęli, albo też dostali się do niewoli. Zwycięstwo było kompletne. I to przy całkiem niedużych stratach naszych. Do tego zdobyliśmy 120 dział, zapasy, no po prostu rozgromienie przeciwnika w sposób zupełny. To jedna z tych niewielu bitew, gdzie naprawdę tylko niewielka część wroga, niewielkiej części wroga udaje się uciec. Ale niestety zwycięstwo nie wpłynęło na przykład na odzyskanie Kamieńca Podolskiego i chociaż straty przeciwnika były olbrzymie, to nie udało się do końca go wykorzystać. I z powodów, że w Polsce, można powiedzieć, nie tak łatwo było zorganizować dodatkową armię, a strona przeciwna z tym nie miała tak dużych problemów. Tylko że nie wolno nic w tej bitwie umniejszać. To było naprawdę genialne, olbrzymie zwycięstwo. 30 tysięcy z 35 tysięcy Turków albo zginęło, albo dostało się do niewoli. Było to też olbrzymie zwycięstwo propagandowe. Polska znowu stała się słynna na całą Europę, że Polacy są w stanie odnosić takie wielkie, spektakularne zwycięstwa, po prostu wybijając wrogie armie dosłownie w pień. Było to też potężna promocja Jana Sobieskiego. Oczywiście on już wcześniej, można powiedzieć, był osobą znaną na całą Polskę, ale między innymi ta bitwa, bitwa pod Chocimiem, pomogła mu rok później, w 1674 roku, zostać wybranym na króla Polski. No i można powiedzieć, niedługo później odnosiliśmy kolejne zwycięstwa nad Imperium Osmańskim. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na materiały o bitwach co sobotę, o historii w inne dni tygodnia. Zapraszam też do moich innych kanałów, na moje inne kanały, linki są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.